Jak ciężka jest głowa króla cyganów? Czy M M A jednak jest lepsze od boksu nawet w samym boksie? Czy Francis Ngannou ma szansę zdziałać coś w świecie boksu mimo starego wieku, mimo skontuzjowanego ciała? O tym wszystkim porozmawiamy właśnie dzisiaj. Jestem trochę chory, z tego co wiem, Jonasz też jest trochę chory. Chorzy, jesteśmy obaj chorzy z powodu tego, co się wydarzyło wczorajszej nocy właśnie. Rozłożyło mnie po prostu dosłownie po tym, co zobaczyłem.
Tak, ja jako nasz korespondent wojenny z wojny tej w Arabii Saudyjskiej na pewno będzie wizualizacja mojej persony. Ale co, ogólnie walka miała tak wyglądać, że Fury się chwilę pobawi i później, że tak powiem, ruszy na niego. Tak było zapowiadane, miała być pokazówka, później chwilę przed walką zaczęły być oznaki, że nie będzie to pokazówka, tylko że będzie to profesjonalna, no i później tam cała komisja brytyjska boksu zadecydowała, że będzie to profesjonalna walka, więc no już można było się spodziewać, że tu już nikt nie wstrzyma żadnego ciosu. I na nieszczęście Fury'ego on trochę wstrzymał ciosy, a Ngannou kompletnie się nie wystraszył.
No ja spodziewałem się tego samego, jeśli o tą walkę chodzi, w sensie nawet jak z Jonaszem sobie przed walką pisaliśmy właśnie, jak to naszym zdaniem będzie wyglądać, to właśnie tak napisałem, że gdzieś moim zdaniem albo będzie knockout ze strony Fury'ego gdzieś w jednej z ostatnich rund, albo właśnie będzie to decyzja sędziowska i też będzie to wygrana Fury'ego, czyli można powiedzieć, że miałem rację jednak z tym, że to Fury wygra decyzją sędziów, ale i tak w mojej głowie, jak wizualizowałem sobie tę walkę, jak ona może wyglądać, to kompletnie inaczej ją sobie wyobrażałem. Wyobrażałem sobie ją jako taką mocno jednostronną, że Fury będzie się po prostu z Francisem bawił w ringu, że będzie specjalnie trochę tę walkę przedłużał, coś jak Mayweather robił z McGregorem właśnie, ale tak się nie wydarzyło, w sensie no nie wydarzyło się tak. Tutaj było widać, że Francis dużo, dużo problemów sprawił Fury'emu podczas walki. Obnażył też trochę jego właśnie słabości. Inaczej, czy obnażył jego słabości? W sensie pokazał, że styl Fury'ego, który jest bardzo przemyślany i jest perfekcyjnie do niego dostosowany, to że też posiada gdzieś tam swoje właśnie luki, swoje niedoskonałości, które przeciwnik może wykorzystać. Wcześniej, jakbyście mnie spytali, jakbyście spytali tego Kacpra, powiedzmy sprzed dwóch, trzech tygodni, kto wygra, Usyk czy Fury, to powiedziałbym, że chciałbym, żeby wygrał Usyk, ale prawdopodobnie wygra Fury. Tak po tej nocy, właśnie po tym wieczorze z boksem stwierdzam, że wygra Usyk.
Ja też mam takie wrażenie, że jednak było widać, że on jest największym zwycięzcą tej walki poza Ngannou, tylko po tym jak właśnie Usyk, no nie wiem, czy można powiedzieć, że miał problemy z Danielem Dubois, że po prostu mogła ta walka się skończyć no właśnie tym uderzeniem poniżej pasa, a tutaj nagle Ngannou Fury, no tak jak mówiłeś, że Bardziej się człowiek spodziewał, że Fury właśnie przejmie ster, a tutaj wychodzi walka równy z równym, że już tak naprawdę w końcowych rundach szczerze, jakby ktoś, no nie wiem, jakiś laik spojrzał, to by chyba nie wiedział, który tutaj jest prawdziwym bokserem, a który jest od M M A. Szczególnie na sylwetki, no to raczej każdy by tego Ngannou wziął jako profesjonalistę.
<laughs>
Ogólnie no Ngannou to zdecydowanie sobie na plus może zapisać rundy trzecią i ósmą, no bo to jednak to były przełomowe, które tak naprawdę, no według mnie u tego jednego sędziego przeważyły, że jednak decyzją się skończyło niejednogłośną. Była większościowa decyzja po prostu dla Fury'ego. No i też było widać na reakcji ogólnie w internecie ludzi i w ogóle, że jednak bardziej się ten Ngannou, no bo jednak tak czysto wizualnie, no to tak, zgadzam się, Ngannou o wiele lepiej wypadł. Tak działa punktowanie, trzeba po prostu więcej tych ciosów. Tutaj knockdowny no za dużo nie dadzą, jeśli nie ma tego całego większego outputu, że tak powiem. Nie ma większej efektywności. Ngannou wybitnie się pokazał, szczególnie, że to jest walka z mistrzem świata. Ja miałem takie wrażenie, że przez to, że to nie było o pas, to że może jakimś cudem jednak dadzą walkę Ngannou, ale no raczej, no bądźmy szczerzy, no można tu zarzucać korupcję, inne takie boksowi, no ale to też tak, no było zabawne, jakby właśnie Fury miał stracić ten swój wielki bilans na poczet osoby, która pierwszy raz walczyła, no zadebiutowała, trzydziestosiedmioletni chłop zadebiutował, no wiadomo, no trenował boks, od boksu zaczął sztuki walki, tak naprawdę no wszyscy znają go z M M A, z mieszanych sztuk walki. Ogólnie tak obnażeniu słabości Fury'ego, to styl walki Fury'ego to jest, ja to tak nazywam, że clinch i bebek na rywala i tyle, no i to się tak z Kliczką wygrał, tak z Wilderem w późniejszych rundach sobie radził. Po prostu to jest taka taktyka kogoś masą, siłą przycisnąć. Tutaj na Ngannou nie zadziałał, no bo Ngannou silniejszy, plus na pewno pomogło mu jednak ten trening M M A zapasów, czyli po prostu potrafił zrzucić Fury'ego. I Fury nie miał jak zastosować w ogóle tych klinczy. Później no jedynie jak jakieś klincze w późniejszych rundach już się pojawiają, to mi się wydawało, że już były z takiego przyzwolenia ze strony Ngannou, który, no ciężko mi powiedzieć, czy on w ogóle jakoś kondycyjnie specjalnie nie wytrzymał tej walki Ngannou przez to, że jednak on, mimo że, że tak powiem, z otwartą buzią oddychał, to jednak nie było za bardzo tych efektów braku kondycji widać, więc może to jakiś jego po prostu styl oddychania, że jednak woli po prostu przez usta oddychać, jakiejś takiej ociężałości nie było za bardzo po nim widać.
Właśnie bardziej bym powiedział, że w tych ostatnich rundach to Fury mi się bardziej wydawał zmęczony od właśnie Francisa. Gadaliśmy sobie wcześniej trochę na ten temat tych właśnie też body shotów całych, czyli właśnie uderzeniach w korpus, którymi gdzieś tam Ngannou tego Tysona męczył przez całą walkę. Wydaje mi się, że no głównie chodziło tutaj o element taki taktyczny na zasadzie, że Francis ma niższy wzrost od Fury'ego, Czyli gdzieś łatwiej jest po prostu te punkty zdobywać właśnie za pomocą uderzeń w korpus, uderzeń w brzuch, ale może faktycznie gdzieś to się skumulowało i właśnie przysporzyło takich efektów, że Fury tego oddechu złapać nie mógł. No a właśnie nie mógł też się zregenerować z tego względu właśnie, że Francis w przeciwieństwie do innych przeciwników Fury'ego do tej pory nie dawał mu za bardzo w tym klinczu odpoczywać. Przede wszystkim to, kiedy Fury próbował klinczować z Francisem, to ten potrafił go albo zrzucić, albo gdzieś tam przepchnąć, albo nawet potrafił zadać takie ciosy w tym klinczu, ale nie na zasadzie takiego, jak to się nazywa, aktywnego klinczu, czyli parę ciosów gdzieś tam takich uderzanych byle jak, byle żeby sędzia od razu tego klinczu nie rozerwał, tylko gdzieś to były takie po prostu ciosy, które wyglądały groźnie mimo wszystko w tym klinczu, więc no nauka z tego wszystkiego jest taka, przykro mi to przyznać, mimo że chciałbym, żeby było inaczej, to jednak jak chcecie być prawdziwymi zabijakami, to musicie ćwiczyć M M A, a nie boks.
Ale też wracając do tych uderzeń w ciało, mi się wydaje, że Fury mógł być też przy okazji zaskoczony trochę nimi, no bo bądźmy szczerzy, jednak osoby początkujące w boksie są tak zwani łowcy głów, czyli tak naprawdę będą celowali w głowy i tyle, że nikt nie oczekuje od nich, że nagle jakieś te właśnie uderzenia w ciało, no widać to na naszej scenie influencerskich tych patogal, że tam raczej nikt nie próbuje w wątrobę, jak nie wiem, jakiś Bas Rutten celować, tylko po prostu no wszyscy celują w tą głowę, byleby walnąć i tyle, no i że akurat tak, że może na farcie się uderzy, a tu jednak Ngannou taktycznie dobrze, no jednak ma parę w obydwu łapach, to trzeba przyznać, no bo to chyba też dosyć Fury się zdziwił, że po prostu Ngannou zmieniał pozycję tak samo jak Fury zmieniał, z lewej na prawą mógł być, no właśnie, że tak powiem, z której strony chce uderzać. Wołek do mnie napisał w trakcie walki, bo już sam nie wiedział, która jest ręka dominująca Ngannou, bo po prostu tak, takie były te szybkie zmiany i adaptacje do tej walki.
No w pewnym momencie właśnie nie mogłem się połapać właśnie, która jego ręka jest bardziej dominująca, bo przy Furym gdzieś jednak on też tę pozycję zmienia. W ogóle nie wiem, czy zgodzisz się ze mną, ale wydaje mi się, że mało w boksie widzimy zawodników, którzy gdzieś zmieniają pozycję w trakcie walki. Może na chwilę, żeby tak zaskoczyć czy coś, ale raczej nie widuje się tego zbyt często i na długo. Ale po Furym było widać, że jednak jak stoi w tej swojej odwrotnej pozycji, to że jakby to powiedzieć, że jest mniej przyzwyczajony do niej, że owszem, dobrze sobie radzi też w tej odwrotnej pozycji, ale no w przypadku Francisa to było tak, że naprawdę nie mogłem się domyślić, która jego ręka właśnie jest dominująca, ale wydaje mi się, że tu właśnie też tą przewagę mają treningi M M A, gdzie wiesz, masz kopanie, no masz dosłownie wszystko masz w tym M M A i po prostu gdzieś musisz tą pozycję zmieniać i nawet bym powiedział, że jest to tak bardziej od ciebie wymagane. Raz kopnąć z tej nogi, raz z tej nogi, a w boksie no tak zazwyczaj po prostu tą dominującą rękę masz z tyłu i na tym gdzieś ta taktyka się zazwyczaj kończy. W ogóle właśnie też rozmawialiśmy, znaczy inaczej, śmialiśmy się z tej walki, że to będzie taki lepszy freak fight, nie? A tak naprawdę to wyszło na to, że to nie był freak fight, tylko był to naprawdę dobry boks po prostu. Do tej pory jestem zszokowany, że to była to jedna z lepszych walk, jaką oglądałem chyba w ciągu tego roku. Tak myślę. No i tak chodzi mi tutaj o to w tej mojej wypowiedzi, że nie spodziewałem się aż tak dobrego widowiska, tak wyrównanej walki. Naprawdę uważam, że Francis był tutaj bardzo bliski zwycięstwa. Są niby gdzieś tam takie słuchy, że Fury olał sobie sprawę, że nie przygotowywał się do tej walki tak bardzo, jakby mógł, że trochę Francisa właśnie tak no zlekceważył. Za dwa miesiące ma mieć tą walkę z Usykiem, chociaż już chodzą słuchy, że już ta walka zostanie przełożona na późniejszy okres, że Fury nie zdąży pozbierać i zregenerować na czas i
Powiem szczerze, że nie kupuję tego, że Fury nie był przygotowany, no bo jednak te ileś tam tygodni do przygotowania trzeba brać pod uwagę to, że jeszcze na dodatek Fury był, że tak powiem, jeśli chodzi o walki, świeższy, a Fury no walczył niespełna rok temu, jakoś dziesięć jedenaście miesięcy temu, więc też nie można powiedzieć, że Fury kompletnie wypadł z tego biegu. Też bądźmy szczerzy, no jednak na jego poziomie te ile to tam, jakieś dwa trzy miesiące kampu, no to już powinny zdecydowanie być wystarczające, żeby pokonać no właśnie osobę nie z boksu. Ale Fury, mi się wydaje, że on ma też taką, jak to powiedzieć, dosyć dużą wadę, że on dostosowuje swój poziom walki do poziomu, jaki spodziewa się po rywalu. O to mi chodzi, że z Wilderem trylogią to powiedzmy to był po prostu mistrzowski Fury i tyle. No a później mamy walki z takimi, z kim on to, z Whyte'em, z Wallinem, z Chisorą, gdzie on po prostu się męczył strasznie z takimi osobami, którymi powinien po prostu rozwalić. No z Wallinem aż do decyzji to doszło. Więc po prostu Fury mi się wydaje, że no nie wiem, no może gdzieś to jest też tak psychologicznie. No i też mi się wydaje, że tu jednak psychicznie trochę Fury nie dojechał do tej walki. Było widać to po walce, gdzie był cichy, co dosyć nie spodziewałem na niego, no nie śpiewał ani nic. Konferencję prasową odwołano kompletnie po walce, żeby pewnie no, za bardzo nie zostali zbombardowani pytaniami, że co tu się stało. Co bym tak bym mógł zarzucić Fury'emu jako negatywy w tej walce? Dziwny gameplan, że nie, nie, że niedostatecznie się no po prostu do Ngannou dotrenował, no bo to wiadomo, no to jednak ciężko, jak ktoś pierwszy raz walczy, żeby się do niego dostosować. No z M M A to troszkę inny styl walki, ale jakby nie było widać, żeby on coś się w trakcie tej walki za bardzo uczył. Miał ten później po tej trzeciej rundzie i w ogóle wydawało się, że włączył kolejny bieg, zaczął tymi jabami nagle celować tą lewą ręką, odpychać tego Ngannou i mógł tak walić, walić i pewnie ta walka już by do końca była nudna, ale jednogłośnie wygrał bez problemu. A tu zaczął coś kombinować, w ogóle no odpuszczać, no i dał się za przeproszeniem po prostu nękać Ngannou. To jest też jeden z największych problemów Fury'ego, że ma problem z tym, jeśli trafi na kogoś, kto go zacznie pchać do lin, to on sobie nie radzi. No, każdy przywołuje starą walkę Cunninghama z nim. Cunningham po prostu gabarytów Usyka przycisnął go dosyć mocno i tyle. No, Fury sobie nie radził, mimo że wygrał ostatecznie. I to też główny, powiedzmy, strach był Fury'ego, jest nadal przed walką z Usykiem, że jednak Usyk jest w stanie przeciąć ten ring, popchnąć go do tych lin i tyle, i go tam trzymać. Nie musi jakoś tam uciekać przesadnie. Mi się wydaje, że właśnie Fury za bardzo poczuł tą siłę Ngannou przed walką. Na pewno się jej bał, jak w trakcie walki po tym knockdownie to już się chyba w ogóle przestraszył, bo takie były dosyć uniki z jego strony, bym powiedział, czasami wręcz panikę trochę było widać, że to nie było tak z Wilderem czasami, że jednak było taką zimną krew, chociaż no z Wilderem też mu się trochę zdarzało, ale tutaj to już w ogóle jakby próbował unikać zupełnie uderzeń Ngannou.
Mam wrażenie, że to ten knockdown jakoś tak na nim zaważył, że było widać, że Fury gdzieś był zszokowany tym wszystkim. Nie wiem też, czy to nie jest ten taki efekt tego rozdmuchanego balonu, że po prostu jakby wiesz, może oni tyle przed tą walką gadali o tej niszczycielskiej, destrukcyjnej sile Francisa właśnie, że aż sam Fury po prostu w nią uwierzył. Wiesz, ciężko jest Fury'emu zajrzeć do głowy, nie? Ciężko jest zajrzeć do głowy i stwierdzić, co ten chłop sobie tam myśli, czemu on podejmuje takie decyzje, a nie inne. No jego persona, nawet bym powiedział, w tym świecie boksu, która wydaje mi się jednak nieprawdziwa, w sensie no wiadomo, że jest to w pewien sposób no taki wytwór sceniczny postaci właśnie Tysona Fury, który jest taki no odklejony, nieprzewidywalny, prostytutki, zastrzyki z penicyliny i kokaina i tak dalej. Część z tych historii jest gdzieś tam prawdziwa, ale na przykład tutaj nasz trener Raubo właśnie kiedyś w wywiadzie zapytany o Fury'ego to powiedział, że to jest wszystko pod publiczkę, że to jest prawdziwy sportowiec, atleta, że nie byłby mistrzem świata, gdyby nie prowadził takiego no ascetycznego trybu życia, czyli wyrzekał się tych wszystkich rzeczy, które sportowców niszczą. Jeśli już o samą walkę chodzi, racja, no w sensie Fury nie lubi najwyraźniej, jak się używa jego broni przeciwko niemu, czyli po prostu jak on klinczuje i spycha rywala, jest wszystko okej, ale gdy to rywal zaczyna to robić, wykorzystywać to, że to on klinczuje, no to tak naprawdę Fury jest pozbawiony swojej głównej broni wtedy. Było widać właśnie, tak jak mówisz, podczas tej walki, że chyba narożnik po prostu podpowiadał Fury'emu, żeby wyższy bieg włączył i zaczął no więcej punktować, bo przegra tę walkę i faktycznie tak bywało. No i te ciosy Fury'ego, no co by nie mówić, były o wiele celniejsze niż ciosy Francisa. No ale nie ma co się dziwić, tak, no tutaj Francis debiutował. Też faktycznie można tego argumentu użyć, że też Fury nie mógł zbytnio się przygotować na, na Francisa, no bo to był jego debiut w boksie, a no oglądać walki M M A, żeby się przygotowywać do boksu, no to też tak średnio. Chociaż założę się, że pewnie oglądali jego walki M M A gdzieś tam, żeby zobaczyć, jak on się porusza. Też Francis dobrze tutaj zagrał Chociaż tego nie było podczas walki widać w ogóle, ale może to właśnie miało trochę zmylić Fury'ego, czyli to całe ogłoszenie Mike'a Tysona na swojego trenera. Gdzieś tego peekaboo ani razu nie zobaczyłem. Zobaczyłem za to ten jeden raz w boksie, czego nigdy nie widziałem, czyli Superman Punch.
Mi się po prostu wydaje, że Fury za bardzo uwierzył w swój hype i tyle.
To jest też bardzo prawdopodobne. Może to wszystko gdzieś zmierza do tego właśnie, Jonasz, że musimy powiedzieć o tej walce z Usykiem mimo wszystko. Bo po prostu każdy gdzieś swój pewien scenariusz na walkę Tysona Fury'ego z Usykiem miał do tej pory. Albo jesteś Team Usyk, albo jesteś Team Fury, nieważne, ale każdy gdzieś jakąś swoją wizję na to wszystko miał. Ale po tej walce myślę, że wielu ludzi gdzieś tam zdanie zmieni. No i pytanie jest właśnie, czy to może nie zadziała tak, wiesz, tak odwrotnie do tego wszystkiego, że może Fury, kiedy po tym, wiesz, po tym pojedynku z Ngannou tak się weźmie do pracy, tak się przygotuje na tego Usyka, jak jeszcze nigdy do nikogo się nie przygotował, że może go zobaczymy w jakiejś w ogóle nowej wersji, nie? Taki, wiesz, Fury Super Saiyan.
Patrząc na ostatnie walki Fury'ego, no i jego przygotowanie, że nie zdziwiłbym się, jakby ta walka z Usykiem to mogło być jakiś powoli jego ostatnie hura i tyle. Jak się ta walka może rozegrać? No wiadomo, no każdy ma swoje słabości. Usyk, no to te uderzenia w ciała, prawie Dubois znokautował go takim uderzeniem. Znaczy no, gdyby tego poniżej pasa nie było, no to też nie wiemy, jakby to się skończyło. No i mamy z drugiej strony Fury'ego, który nie lubi presji. Tu jest w ogóle ciekawa sprawa, bo mi się wydaje, że to jest dwóch zawodników, którzy wolą być underdogami. W tym momencie przez te dwie ostatnie ich walki mi się wydaje, że obydwaj troszkę zrobili underdogami jednocześnie w tej walce, no bo Fury będzie teraz, każdy gadał, że z Ngannou prawie odpadł i tak dalej, zaczną mu wszystko wypominać z Wilderem i w ogóle, no bo też wydawało się właśnie po walkach z Wilderem, że Ngannou będzie podobnym zawodnikiem, przez co no to dosyć będzie pasowało Fury'emu. Na Usyk, no to wiadomo, no tu Dubois dosyć ta walka, no ostatecznie poszła po jego myśli, ale no jednak był ten jeden moment, gdzie nie powinno to tak wyglądać. Ciężko mi jakby stwierdzić, no bo też <laughs> później jakby te nagrania, co chyba nie wiem, czy to nawet nie McGregor sam nagrywał Usyka w tej trzeciej rundzie i po prostu widać było strach w oczach Usyka. Chyba on sam później w wywiadzie powiedział, że po tym knockdownie lekkiej dominacji Ngannou to on po prostu tam zaczął Fury'emu podpowiadać, co ma robić, no po prostu się wystraszył, że do ich walki może nie dojść, że się skończy tym, że Fury przegra. Usyk na pewno dla żartu, no to jest jeden wielki troll i tyle. Szczególnie no widać po tym, że on po angielsku umie gadać, ale nie gada. Gada po każdym języku, tylko nie po angielsku. Podsumowując, jakbym myślał, że Usyk Fury się skończy, no to aktualnie, no wiadomo, każdy będzie w lepszej formie, ale po prostu ta walka wygląda, jakby to miała być typowo pod decyzję, taka, że tak powiem, wymęczająca walka. No może coś takiego jak właśnie Fury i Kliczko. Będą klincze ze strony Fury'ego, Usyk gdzieś mu tam wejdzie, coś go sklepie trochę. Późniejsze rundy to już Usyk może coś tam bardziej zaszaleć.
A Fury, powiedziałbym tak, nie powinniśmy się spodziewać tego Fury'ego właśnie z walk z Wilderem. Nie wydaje mi się, że tak polecą te haymakery, że po prostu pójdzie na knockout. Nie wydaje mi się, Wilder był takim przeciwnikiem, z którym się nie dało inaczej walczyć, tak szczerze, i trzeba było z nim iść na tą wojnę. Tutaj no widzimy, próbował to z Ngannou, no i Ngannou podobnie jak Wilder, szczerze, po prostu chłopy mają z granitu szczękę i oni dostają w twarz, nawet Ngannou dostał łokciem w twarz i go to nie ruszyło zupełnie, jakby na Ngannou nie było widać tych uderzeń Fury'ego za bardzo. No to mi się wydaje, że po prostu Usyk Fury, no może powiedzieć, że po prostu remisem by się skończyło, ale mi się wydaje, że jednak punktowo to bardziej gdzieś na korzyść Usyka, chociaż no jak na razie to brzmi jakaś niejednogłośna decyzja. A co na temat przyszłości Ngannou, no to jest też powiedziałbym, że zagadka, no bo pomijając to, że on musi w M M A walczyć, no przez jego kontrakty z P F L, jest ciekawą atrakcją w boksie, no nie powinno mu się zupełnie dawać, tak ludzie już mówili, że o, żeby tam zawalczył, nie wiem, z Chisorą, Whyte'em, nawet, że to są ludzie z top dziesięć, to nie powinno mu się, no wiem jak to zabrzmi, ogórków z top dziesięć, no to to tak trochę nie brzmi za dobrze, ale no szykować go na tą resztę z tej wielkiej trójcy, znaczy tej wielkiej czwórki tak naprawdę, no na Usyka chyba jak na razie nie, no ale no na Joshua czy Wildera, no można już go przyszykować, no wiadomo, z Joshuą byłoby ciekawsze, no bo jednak Ngannou by się zmierzył z kimś, kto bardziej się tak stara być techniczny, no a z Wilderem no to by po prostu było, jakbym to określił, jakby lustro postawili przed Wilderem albo przed Ngannou i tyle. No Wilder byłby najciekawszą walką, no bo tam mi się wydaje, że byłby gwarantowany knockout, no bo obydwaj nie mają raczej zdecydowanie takiego stylu na, na przetrwanie, chociaż no nie wiadomo, Ngannou jednak do decyzji z Furym powiedziałbym, że bez problemu do niej dotarł tak naprawdę.
Prawda. Ogólnie wiesz, jest to takie stwierdzenie, znaczy jest to takie pytanie, że kto wygrywa w boksie, taki Jonasz, twoim zdaniem, że jaki atrybut w boksie jest najważniejszy?
No dobra, no powiedzmy po prostu wytrzymałość i tyle. No. Siła jakby cię do pewnego punktu, do mistrzostwa cię może dociągnąć, ale no kurczę, no można jednak to teraz, no jak tak powiedziałem, to jednak siła, to mi dużo przykładów do głowy przychodzi, którzy no właśnie ten Wilder, czy nawet sam Foreman, ale tu mi chodzi o taką wytrzymałość fizyczną, psychiczną. Się Usyk, że tak powiem, prezentuje od czasów junior ciężki. Właśnie to jest człowiek, który jest nieustępliwy, po prostu nie do ruszenia, no te całe gry Fury'ego, czy tam było to całe rozłożenie pieniędzy na początku, te wielkie kłótnie, no to w ogóle jakby wręcz miałem wrażenie, że Usyk wszedł do głowy Fury'ego, że po prostu Fury był wściekły i nie mógł przestać gadać o tym Usyku, a tamten go olewał. To jest właśnie to, że Usyk wydaje się, że po prostu ma tą mentalność taką, no skały i tyle. I dla mnie to jest takie najważniejsze, że jednak, no bo teraz oczywiście biorę pod przykład takie osoby, no jakoś zapewnić, że to są osoby technicznie wyszkolone, no nie będę brał, że, że po prostu jak ktoś z ulicy pierwszy lepszy ma super mentalny, to zostaje mistrzem, nie, tylko po prostu ci, co już mają ten taki zasób umiejętności, który im pozwala walczyć na takim poziomie, no to zdecydowanie już na takim poziomie to jest wytrzymałość i mentalność według mnie.
No myślę, że to jest dobra odpowiedź, aczkolwiek liczyłem trochę na inną. W sensie zgodzę się z tym, bo wiadomo, psycha jest na pierwszym miejscu, wytrzymałość w boksie to jest właśnie coś, na co uwagę mój pierwszy trener zwracał, czyli to, że serducho i kondycja pozwoli ci wygrać każdą walkę, a reszta to są tylko dodatki, które gdzieś mogą uczynić z ciebie mistrza. Ale no mój obecny trener na to pytanie odpowiada, że szybkość. O to chodzi, że jak tak widzę Fury'ego z Usykiem naprzeciwko siebie, no to obaj są piekielnie szybcy i nie jestem nawet w stanie stwierdzić, który jest szybszy. Można by było pomyśleć właśnie, że Usyk jest szybszy, bo jest, wiesz, trochę mniejszy, trochę bardziej skacze, trochę szybciej te ciosy zadaje, no bo ma po prostu krótsze ręce, ale Fury jest właśnie też diabelsko szybki, jak na w ogóle swoje gabaryty, co nie? Jak na to, że jest po prostu cały taki olbrzymi i, i długi, to też właśnie tymi jabami tam potrafi nieźle pokarać. To będzie dla mnie ciekawa walka, na której no nie mogę się doczekać. Ten, kto śledził mojego TikToka, to, to wie, że głównie to tą sprawą się zajmowałem, czyli walką właśnie Fury z Usykiem, więc powtórzę to chyba, nie wiem, setny raz, że mam nadzieję, że w końcu do tej walki dojdzie. Mam nadzieję, że to, że Fury zmierzył się teraz z Francisem, jakkolwiek nie spowoduje po prostu jakiegoś efektu domina, żeby ta walka Fury'ego z Usykiem się nie odbyła. Niech ona się w końcu odbędzie, bo fani boksu na taką walkę czekają długo, tak, niekwestionowany mistrz świata wagi ciężkiej to jest coś, czego no nie mieliśmy od lat. Wcześniej stałem w opozycji do Jonasza, teraz jestem raczej tutaj też z Jonaszem, muszę się zgodzić, że jeśli chodzi o Usyk z Furym, to Usyk wygra poprzez decyzję, nieważne czy jednogłośną, czy niejednogłośną, to wydaje mi się, że Usyk przez decyzję Fury'ego pokonuje, ale jak będzie, to zobaczymy. W każdym razie jeśli wygra Fury, to też jakoś wielce zaskoczony nie będę, ale myślę, że jeśli Fury miałby wygrać z Usykiem, to może bardziej przez knockout niż przez decyzję. Jeśli chodzi o Francisa w boksie, no to chciałbym więcej jego walk bokserskich zobaczyć. Myślę właśnie, że chłopak, tak jak mówisz, zasługuje, żeby walczyć z najlepszymi zawodnikami i tak jak to śmiesznie określiłeś właśnie, że ogórki z top dziesięć, no w takich czasach żyjemy, że niestety gdzieś tam w tej topce, bo jeśli chodzi o wagę ciężką, to jest obecnie tylko czterech zawodników, którzy się liczą, a tak naprawdę to nawet bym Joshua z tej czwórki gdzieś wyrzucił, bo wydaje mi się, że jego gwiazda już umarła kompletnie. Wydaje mi się, że prędzej Wilder niż Joshua gdzieś tam wróci do łask w tym wszystkim, aczkolwiek mogę się oczywiście mylić, ale wydaje mi się właśnie, że to tak wygląda. No i z tego względu właśnie bym zobaczył Francisa w walce z Wilderem, w walce z Joshuą też bym go zobaczył. Szczerze to nawet i z Chisorą, czy z jakimś White'em bym go zobaczył, bo to też mogłoby być ciekawe, ale myślę, że spośród tych wszystkich zestawień, które wymieniliśmy, no to najlepsza walka by była właśnie Wildera z Francisem. Oby do tego doszło szybciej niż później, kiedy chłopaki są jeszcze w miarę młodzi, pełni krzepy, sił, żebyśmy nie musieli nie wiadomo ile lat na takie zestawienie czekać, ale wiadomo, biznes, biznesik, ludzie przegrywać nie lubią. No ale w każdym razie no to i tak lepszy Francis debiut w boksie zaliczył niż McGregor, to na pewno.
To zdecydowanie. Czekamy na tą walkę Fury Usyk, no która no już wiadomo, że raczej w tym roku się nie odbędzie, no że po prostu w przyszłym na początku. No jeszcze tak nawiązując do tego top cztery, no to może jak wywali Joshua, to zapomniałem o jednym kandydacie, który według mnie bez problemu wchodzi do tego top cztery, czyli Big Bang Zhilei Zhang, bo jednak trzeba przyznać, że jak na razie patrząc na jego styl, no to do George'a Foremana z lat dziewięćdziesiątych porównuję, że to jest chłop, który idzie przed siebie, ale Zhang też jest dosyć szybki, zwinny i technicznie jest strasznie dobry, a jednak Zhang na przykład z Ngannou nie chciałbym zobaczyć, bo tutaj już bym obstawił, że Ngannou mógłby sobie nie poradzić zupełnie, że to już by była za dobra kontra na niego, według mnie, że osoba, która jest w stanie przyjąć od groma ciosów, sam ma petardę w łapie i że no się wystrzega dosyć błędów. Zhang musi poczekać teraz w kolejce, nie zdziwiłbym się, jak po prostu by czekał tylko po to, żeby dobić już z tych, którzy powygrywają, poprzegrywają i tyle, już iść dalej po tą swoją dominację w świecie boksu. Trzeba przyznać, jak na razie to on sobie dosyć bezproblemowo radził z rywalami. Też ciekawi nas na pewno, jaka jest wasza opinia na temat tego całego świata, jak to na temat walki Fury Ngannou, co z walką Fury Usyk, co z Ngannou i też ogólnie co z przyszłością wagi ciężkiej, no bo jednak trzeba brać pod uwagę, że aktualnie waga ciężka nie jest, że tak powiem, dywizją młodych ludzi. To trzeba przyznać, nawet jak Ngannou dodamy, to on średnią wieku, <laughs> nawet może tymi trzydziestoma siedmioma latami, no chyba nie obniży, ale chyba będzie koło tej średniej, nawet bym się nie zdziwił.
No zdecydowanie. W sensie kiedyś właśnie ten, jak jeszcze sam gdzieś, wiesz, miałem swoje marzenia młodzieńcze, żeby być niepokonanym mistrzem gdzieś tam w tym albo w tamtym, gdziekolwiek po prostu. To właśnie spotkałem się z taką opinią, która została wygłoszona przez Borysa Mańkowskiego. On oczywiście opowiadał wtedy o M M A, nie o boksie, ale wydaje mi się, że tutaj też jest pewne odzwierciedlenie tego właśnie, że jeśli chodzi o rozpoczynanie tych sportów walki w późnym wieku, to jednak większą szansę masz właśnie wtedy osiągnąć coś w wadze ciężkiej, ponieważ tam mniej po prostu liczą się takie aspekty, które są właśnie takie typowo młodzieńcze, jak właśnie refleks, szybkość i kondycja. Tylko po prostu gdzieś ta siła może nie jest najważniejszym atrybutem, ale po prostu odgrywa bardziej kluczową rolę niż w tych niższych dywizjach i może to właśnie dlatego po prostu tak to wygląda, jak to wygląda. A wiesz, też mam gdzieś takie poczucie nawet po samemu sobie, że gdzieś ta siła jednak po prostu bardziej przychodzi z wiekiem. Wiesz, że tak jak wyobrażasz sobie powiedzmy typowego czternastolatka, typowo, nie wiem, dwudziestoparolatka czy nawet trzydziestoparolatka, no to byś tak stwierdził jednak, że to ten drugi jest ten silniejszy, nie? Że może gdzieś ta siła tak przychodzi z wiekiem, taka tężyzna fizyczna.
No jak to powiedzieć, zwinności, no kondycji i tak dalej, no z wiekiem już się nie da polepszyć, a siłę da się, no. Po tej trzydziestce da się nadal być silniejszym, a no lepszym kondycyjnie oczywiście się da, ale jeśli jest się tak aktywnym i ciągle się walczy, no to to już powiedziałbym, że jest o wiele mniejsza szansa na to, a siłę no tak czy innymi, czy treningiem, witaminkami, czy tam innymi metodami.
No wiadomo, wiadomo, różne tutaj <laughs> istnieją sposoby, tak? U F C zrezygnowało z U S A D y, co też jest ciekawą kwestią do poruszenia. Ja też swoje pytanie wam zadam, czyli to jest takie pytanie, czy chcielibyście więcej takich odcinków gdzieś tam wypuszczonych? Jak chcecie kolejne jakieś omówienia walk, na pewno wrócimy przy okazji walki Fury'ego z Usykiem.
To jest nasza analiza całej walki. Tyle mamy do powiedzenia. Jeśli coś ominęliśmy, jakieś ważne fakty, to też piszcie. No i co?
Tak.
No i siema.
No, siemano, trzymajcie się, zdrówka kochani.